Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Witamy pięknie. Kinia znowu walczy, walczy o piękny wynik.
No zobaczymy, co ja tu przyniosłam. Przynieśliśmy.
Kochani, no byliśmy razem, dokładnie. Część była w domku, część przyniesiona.
Mhm.
Czyli przyniesiona stówka plus tu 25 z domu chyba.
125 zł wkład, ale słuchajcie, mamy tak.
Taki wkład na odcinek.
Mamy za 20 zł gwiezdną kasę, ekstremalną, zadyszki mamy krzyżóweczkę, ekstralinię i wielką kasę, uparciuch nasz nowy.
<laughs> No sprawdzimy, a zaczniemy chyba od super linii.
Z szóstką, no. Od super.
No to Kinia.
Później polecę, nie ekstra, nie od razu, chyba.
Potem. Będzie coś szybkiego. <laughs>
No, zdrapka z numerem o 48.
Koniec paczki.
No i zobaczymy. Słoneczko i gwiazdeczka. Słoneczko i gwiazdeczka.
Uuu, pierwszy pusty przelot, to był ostatni.
I dzwonek i balony.
Wróć. W pierwszej linii masz balony.
O! Dzwonek, balony. Tu.
Wróć, balony.
Tych balonów nie widać.
<laughs> Odleciały z helem.
Tak. Co dalej?
Może
Moneta i rolki. Moneta, rolki. Tu. Jakbyś coś widział, to mi podpowiadaj.
tak szybko leci, że nie nadąża. Miśka.
To tak jak ja z boku siedzę i ty drapiesz.
No.
Sakwa, kwiat. Chyba widziałam. Kwiatka na pewno.
Drapiący tu narzuca tempo.
O.
Mhm.
I co? I wszystko.
Tyle, tyle.
No to ptak i wiatrak. Chyba widziałam. O, widziałam. Ptak, wiatrak. Jeden? Ojoj. Parasol kości. No i co?
Kości były. I jeszcze wyżej w kafelku.
O, i tu.
No, parasolki zabrakło, kochani.
No nie ma, nie ma.
No, linia, linia. Coś tak opornie idzie nam ta linia.
Klucz i rower. Mamy klucz. No, duplet pierwszy.
W końcu. <laughs>
I tu rowerek jeszcze. No dobra. Krab, motyl. Mhm. Tu.
Spoko. 6 do końca.
No do. Okulary, arbuz. Okulary. Tu, tu.
I jeszcze jedne, dokładnie. Wszystko.
No. Korona lody.
Były.
Podrapiesz, podrapiesz.
Podrapie. Korona. No i teraz chwila prawdy. Łódź, tęcza. Były.
Czy coś dadzą? Łódka.
Łódka.
I jeszcze łódka i chyba linii nie mamy.
Pusto.
W tej zdrapce, ło, pośliznęła się kinia.
Oj. O. JNC.
No to co? Przełam tego uparciucha, kinia.
Mówisz?
Wielka kasa.
Klasa. <laughs> Klasa czy kasa? Kasa z numerkiem 6. Tu szukamy jeszcze złota, takiej sztabki i worka. Dobra. Dobra, 15, 16, 23, 27, 25,
Same nastki i dwudziechy. A mamy lustro.
32, 42, oczko, 31 i 29, a tu 11, 51, 56, 14, 53,
No wysoko, wysoko, może symbol.
18.
Misia, szukaj worka.
No szukam. 19, nie?
Albo złota.
No szukam.
<laughs> I ostatni rządek.
No to jeszcze ostatni. 49, 33, 35, 38.
Łocie, pierun, zobaczcie jaki uparciuch kolejny.
No kolejny nasz uparciuch.
Tutaj coś znaleźć.
FV.
To jest mistrzostwo. No to co?
Co teraz dajesz? Krzyżóweczkę, tak.
Po trzy szukamy.
Krzyżóweczka Orlean.
I szukamy po trzy.
Po 3? M, T, C.
Dobra.
Takie mamy. M, T, C. No i trąbią, jeżdżą.
Ale tu się dzieje u nas.
M, T.
Nie ma nudy.
Tu M. M, T, C.
Ja nie widzę.
W Orleanie nie ma.
No szkoda, szkoda.
M, T, C. Tu M, T.
T.
C,
T.
T,
Na samej górze w gatunku.
M, T, C. Chyba wszystko, co?
Jak coś, to się znajdzie.
A tu? Tu C, M, C. O, tutaj C dużo. A T
Nawet, nawet. Nie ma.
jedno było.
No to malutko, malutko.
M też nie widzę.
No dobra.
Jedno było, dobra. Lecimy po trzy kolejne literki. G, V, U.
Patrzcie, i z pierwszej linii ani jednej literki do bonusa.
No właśnie, G, V, U.
G, V, U.
Wademekum U. I tyle. Lecimy dalej.
G, U, tu,
I wszystko. <laughs> Ale szybko, ale szybko idzie.
O, C, U, G. Dobra.
Mhm. To tyle.
Już?
No to tyle, zobacz.
Ło, masz. Dobra, to teraz A poproszę. O!
<laughs>
L, A, H.
No to teraz się zabawisz.
Dobrze.
L, A i H.
I H.
Tak jest. L.
L. Tu.
Pięknie.
L, A, H.
Wygląda, że wszystko.
L, A.
No dobra, ruszył się bonus.
Tu mamy. Tu L.
Umieliśmy, zobacz.
O, proszę. L, A, L, A, H. Wszystko.
Wszystko, a zaraz coś znajdziemy, nie?
No właśnie.
My tak mówimy.
L, L, A, H. Dobra, to tu, tu, tu,
Od razu L obok było.
L, H,
Na dole Rafael A i L.
tu.
L, A, H.
Chyba mamy to.
Sprawdzamy dalej. N.
N, J, S.
No, coś do bonuska.
N, J, S.
Ja już widzę pierwszy. O właśnie.
Dobrze. N, S, N, S, N,
No i chyba mamy
S. Dobra. N, J, S, no to mamy tu. N, J, S. O, pierwsze N, J, S.
pierwszy.
Tu jest S, N, N.
No ładnie. Trochę wyczyściło.
A tu N, S, J. Tu, tu, tu.
Ale ładnie pachnie ten zapach, nie? Morelkowy.
N.
Nie, to mango, mango.
Mango.
Jakie morela? Mango.
J jeszcze tu.
N, J, S. Dobra.
No to lecimy z kolejnymi.
Ostatni rządek.
Z, P, W.
Nic do bonusa.
Z, P, W. P, Z, W.
Liczba Z.
Z, P, W. Wszystko. No to teraz tutaj.
Pomarańczowej.
Z, W, Z,
P.
P.
P. Optyka. ZPW.
Mhm.
Wyczyszczone.
To teraz tu. Z, to jest W, P, P, W, W.
I kochani, odkrywamy trzy ostatnie już, zobaczcie.
Wszystko. Trzy ostatnie.
I, R, O.
I, R, O.
No bliziutko, bliziutko.
No to tak.
I, R, O.
R, R.
Drugi.
Nurt drugi. R,
I, R, O.
I, R.
Kochani, tu chyba na dwóch kończymy.
No bonusika.
Jeszcze O, jeszcze O.
O.
<laughs> I, R, O.
R, O. I. Tu mamy I, R, O.
Drugi.
Drugi.
I na dole afisz. Ale też tylko dwa.
Dwa. No to teraz tu. I, R, O. Noc.
Dopiero pierwsze.
Pierwsze. Tu R, I, I, O.
I O od razu miałaś.
Drugi.
O, rok. L, L było, L było.
I.
Ale to nie pomoże, kochani. E, B
Oj.
razy 3. Co miał Orlean? No ładnie, 3 dychy.
Trzy dychy.
Ale niestety pusty. Myślałem, że drugo B i dycha.
Ja też. Ja też tak myślałam, że żeśmy się pomylili.
<laughs> Kochani. No to po krzyżówce może coś szybkiego, kochani.
Oj tak.
Oddalimy. Ja nie wiem, czy tu się zmieścimy z całą.
No to później bonusy.
Chyba idealnie, co?
Z numerem 14 zdrapka i będziemy szukać liczb później bonusa, no albo portfel i wygramy stówę od razu.
Chyba idealnie. No jeszcze portfela nie mieliśmy w tej zdrapce. Szukamy.
Szukamy. No, a szukać będziemy 35, 25, 45, 11 i 4.
Okej.
I teraz traf.
O tak, gdzieś wysoko, gdzieś wysoko.
Oczko.
21.
27, 19, 7. Blisko.
<laughs>
33, 12, 2, dyszka i ósemka.
8, 8 nie nasze.
31, 29, 6, 37. Mamy 35,
Trafiona, wygrana.
47, trójka, blisko, też, jedynka,
I ostatni rządek.
34, 23, blisko, 17 i 14, ale mamy wygraną jeszcze bonusik.
Mamy 35, co w bonusie? Cytrynka.
Cytrynka, a pod 35 4 dyszki.
Brawo, brawo. Na pomnożenie.
Dobrze. Kontrolne CCC.
No to jak masz oddalone, Kinia, to od razu też taką dłuższą, żeby widać było całą.
Okej. Zdrapka z numerem 8. Tu szukamy portfela i korony.
Korony.
No dobra. Lecieć tak po całości?
Dawaj, odkrywaj karty.
O tak zrobimy.
Znowu będziesz szukała 35. <laughs> Coś cię lubi chyba dzisiaj.
33, 10, 6, 17 i 35.
Dobra, w pierwszej grze szukamy 33.
A mamy 32. 23. 36. Może symbol. 47 i 42. Tu będziemy szukać dyszki. A mamy 38, 29, 13, 41, 11.
Wow, bliziutko.
Tu szósteczki, a mamy oczko. Siódemkę, 12, 16 i dziewiątkę. Siedemnastki szukamy. Wysoko, 43, 18, 48, 49.
Blisko. Pełna trzydziecha.
No to tu 35 szukamy, zobaczymy.
Czy znowu wygra?
Trójka, 39, 37, 4 i 25.
<laughs> Wow. No niestety. Tutaj kontrolne będą różne.
No dobra, no to co ekstra?
No to Kinia. Ekstra linia. Cała twoja.
Z numerkiem czwartym, zobaczmy.
Coś dla fanów krzyżówek już było, to teraz coś dla fanów linii.
Jaki krzyżówek? <laughs> Biedronka, parasol, moje ty szczęście.
Ale się zamotałem.
Biedronka, parasol. Ale ja się już cieszę, bo są symbole, zobacz.
Sypie, sypie, ładnie, ładny start.
Parasol. Tu.
Może parasole na deszcz wygranych.
I co tu jeszcze?
<laughs> Wszystko, wszystko.
Nic.
Co teraz?
Dwa kolejne. Piłka i cytrynka.
Cytrynka. I tu.
Piłka też się znajdzie.
Myślałam, że pominęłam. Cytrynka.
Piłka.
O, jest.
Mamy.
Dwa kolejne. Kwiatek, gwiazdka. Mamy. Mamy. Proszę. Kwiatek, gwiazdka. Tu.
O właśnie, już czekałem, żeby powiedzieć wróć.
Tu. Tak?
No.
Tu mamy gwiazdkę, gwiazdkę. Kwiatka już nie widzę. Dwa kolejne. Diament, ptak. Ptaszki są. Są ptaszki. Tu. I wszystko? No dobra, dwa kolejne. Motylek, rower. Motylek.
Szukamy, jest.
Tu. Jak mi się chce już tego serialu, wiesz, ja jestem tak ciekawa, co tam się zadzieje.
No, tam jest naprawdę sporo akcji.
W tym Yellowstone naszym.
I jeszcze motylek. Dobra.
I co tam? Laczki, klucz. Na Netflixie, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest. A nie wiem, czy na innych platformach też, bo nie wiem, na Netflixie.
Wcześniej był jak? Sky Showtime? Showtime? Coś takiego.
A teraz na Netflixie, nie? 5 sezonów, my jesteśmy po pierwszym, ale super.
Drugi już leci, drugi u nas.
Słonik i łódź.
Jest słonik, jest kolejny.
Mamy. Tu. Słonik jest i łódka.
Tutaj słoniki na zielonym. Wszystko.
Nie ma więcej. Czapka tęcza. No dobra.
Tęcze były.
Mamy. I to nie jedna, zobacz. Tęcza. Wszystko.
Pięknie. Czyścisz, czyścisz.
Lody moneta.
Dzisiaj Kinia chodziła z Matim porody.
Tak. Ojej, jak żeśmy się nałazili, nigdzie grykanów czekoladowych nie było. W końcu dorwaliśmy na końcu miasta. Lody moneta. Lody. Wszystko. 8 do końca. Podkowa dzwonek.
No i co? Kolejne symbole wpadają.
Podkowa dzwonek. No patrz, jak jeżdżą, trąbią. Ja nie wiem.
Zamkniemy okna, to się tu udusić można.
No właśnie.
Już się robi ciepełko.
Podkowa. Wszystko. 6 do końca. Arbuz, słonko.
Słońce jest na tak.
No.
A czy arbuz się pokaże?
Tu mamy słoneczko.
Mamy kolejny.
Nie ma. 4 do końca. Sakwa, okulary.
Sakwy były.
Sakwy tak, kojarzę właśnie. Tu. O, są okulary.
O, mamy.
Sakwa. I dobra.
Co? Na koniec?
Wiatrak, balony, wiatrak. Powiem wam, wiatrak jest, ale leżak blokuje.
Uuu, la la.
Nie ma.
Dzisiaj ani super, ani ekstra się nie popisały.
Różne.
No to zostają Ci dwie szybkie zdrapki, kochani. Najpierw ekstremalne 7. Tutaj kapkę przybliżymy.
Tak, z numerkiem 8. Dobra, lecimy.
Szukamy siódemki pliku dolara.
Poproszę dolara.
A trafiamy na...
26, 16, 23, 24, wysoko. 14, 28, 9, 12, 31, dyszka, 4, ósemka,
Prawie, prawie.
2, oczko, 33, wysoko, 29, 19, 30,
3.
trójka,
11. 32.
no wysoko, 13, no 3 ostatnie, 15, 22 i...
18, ale tutaj dwie liczby by wygrały w tej zdrapce za 5 zł.
O, nie ma.
7, 13, 21.
A, no tak.
<laughs> Tylko siódemki nie było.
Poczekajcie. Ej.
A kontrolne. A tam masz, zobacz, misia. M, M i coś gdzieś jeszcze.
O, tu. Ale. Ale. O, TJ.
Poszukane. MTJ. No to Miśka, dorzuć coś do tego mojego pierwszego miliona i proszę, gruba ryba.
Z 15.
Z 15.
<coughs> Ojejku.
Ojej, ale za łyczka, kawusi.
Wiesz co, normalnie <clears throat> suche powietrze tu mamy.
Łyczka, no, tyle gadaliśmy, tyle gadaliśmy i zakuło.
O Jezu, jaką gorzką kawę masz.
No.
O Jezu.
<laughs>
Słuchajcie, szukamy podkowy, serduszka i 25 lat. No widzisz, nawet mi się język plącze. Tak? Trzymasz kciuki?
Trzymam.
Chcemy co?
Wszystko.
<laughs>
Po każdym symbolu.
No dobra. No to lecimy. Mamy łódź. Muffin. Bęben.
Nuta. Gitara. Śliwka. Planeta. Luneta. Rymują się. Pies. Szalik. Worek.
Czy zadzwonię?
Dzwonek. Mamy podkowę!
Chciałem powiedzieć, czy zadzwonię teraz i zobacz, no nie dodałem tego.
<laughs> Pik!
Jest pik.
Zegar. Palma. Okulary. Mikrofon. Parasol. Kolczyki. Cytryna. Diament. Maska. Balon. Kask. Kompas. Astronauta. Pszczoła. Naszyjnik.
I klapsik.
Dobra, bonusik. Wisienki, okej.
Czy to będzie wisienka na torcie, kochani?
Okej, poczekajcie, tu mamy tą podkowę.
Do tej pory Miśka miałaś 4 dychy. Co tu dorzucisz? Minimum już jest?
Odcinek był za 125 zł, ale to już wiesz, ja jestem zadowolona.
Ło mamuniu. <laughs>
Dobra, podkowa, a <laughs> pod pokrywką, pod podkową 60!
Pod pokrywką? <laughs> O mamuniu. Wow! Pompony!
Brawo!
Jest! Fajnie!
<laughs>
Kinia, no trzymałaś pod pokrywką do końca. <laughs> Ale numer. Dzisiaj pokrywka skradła show. A podkowa ładnie, ładnie.
Tak.
No 15 byś chyba nie wzięła, co?
No chyba nie, a dostaliśmy ją, nie?
Jakbyś miała do wyboru, to byś pewnie tak czuję wybrała 14 na przykład.
Na przykład.
Tą obok. A tu proszę, proszę. No ładne zaskoczenie.
Pięknie.
Czyli dzisiaj na ile? Na 125?
Stówka. Stówka.
Stuwa nam się zwróciła na kolejne mnożenie.
No i bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Coś tam jeszcze dorzucimy. Magnifique.
Magnifique.
Magnifique, kochani.
Wam życzymy pięknego dnia, dużo uśmiechu. No i co? I widzimy się na kolejnych odcinkach.
Szukamy dalej.
Szukamy głównych.
Szukamy dalej pięknych zdrapek.
Tak.
Wam życzymy miłego dnia. Pa, pa!
Pa, pa.